Otrzymałem ostatnio pytanie, jak wyznaczyć dzień roboczy następujący o określoną ilość dni kalendarzowych w przód w stosunku do jakiejś daty startowej. Więc dla przykładu, jeżeli datą startową byłby piętnastego czerwiec, a chciałbym się odsunąć pięć dni kalendarzowych w przód, to patrząc na kalendarz mógłbym wyliczyć. szesnasty to jest pierwszy dzień, siedemnasty to jest drugi, trzeci, czwarty, piąty. Piąty dzień kalendarzowy od piętnastego to jest dwudziesty czerwiec. dwudziesty czerwiec to jest dzień roboczy, więc ten dwudziesty czerwiec miałby tu się pojawić. Ale gdybym już chciał się odsuwać sześć dni kalendarzowych w przód, wyznaczając ten dzień roboczy, to piętnaście plus sześć to jest dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden to jest sobota, czyli to jest dzień wolny standardowo, więc moja formuła powinna wyznaczyć dwudziestego trzeciego czerwca jako ten dzień roboczy. Jak to osiągnę? Ano, zacznę od tego, że od tej, do tej daty startowej dodam ilość tych dni kalendarzowych, o które chciałbym się w przód odsunąć. Klikam Enter, w ten sposób będę wyznaczał ten dzień konkretny, który występuje po dodaniu tej ilości dni, które chciałbym się odsuwać w przód. I teraz powiem Excelowi, że chciałbym, aby to był o jeden dzień wcześniej. Dlaczego? Bo teraz od takiego dnia powiem, aby od takiego dnia funkcja dzień roboczy wyznaczała o jeden dzień w przód datę, która będzie dniem roboczym, następującą, następującym o jeden dzień w przód od tej tutaj daty, która mi wychodzi. A jak to osiągnę? Wrzucę to wszystko do środka funkcji dzień kropka roboczy, czyli data początkowa dla tej funkcji to będzie data, która wychodzi z tego działania, czyli data o jeden mniejsza niż ta, która wychodzi z dodania sześciu w tym przypadku do piętnastego czerwca. Średnik jeden, czyli mówię funkcji dzień roboczy, aby się odsunęła o jeden dzień w przód i wyznacz-, wyznaczając ten dzień roboczy. Jeżeli to, e, odsunięcie się o jeden dzień w przód wygeneruje dzień roboczy, super, to będzie to ten dzień, który, którego poszukuję. Natomiast jeżeli wyszłoby święto, to funkcja dzień roboczy wyznaczy kolejny dzień, który jest dniem roboczym. Naciskam średnik jeszcze, aby podać ten trzeci argument funkcji dzień roboczy, czyli listę świąt, które mają być brane pod uwagę. Zamykam nawias, klikam Enter <laughs> i to cała robota. Funkcja bardzo sympatycznie działa. Sprawdźmy ją. Jeżeli każę jej wyznaczać dzień roboczy następujący pięć dni kalendarzowych od piętnastego, to będzie to dwudziestego czerwca. Wszystko jest ok, bo dwudziesty to jest roboczy. Ale jeżeli byłoby to sześć dni w przód, to formuła moja wyznacza dwudziestego trzeciego czerwca. Jeżeli byłyby to cztery dni w przód, ups, nie czterdzieści trzy, tylko cztery, to wyznaczany jest dwudziestego czerwca. Dlaczego? Bo cztery dni w przód to jest dziewiętnasty. dziewiętnasty u nas to jest święto, jest to Boże Ciało, więc moja formuła wyświetla w wyniku dwudziesty.